Witam, witam. Oto ja, Chora Rybka. Yy, dzisiaj zrobimy drugą część Piggy. Mhm. Właśnie zaczynamy. Jest karniwal. Dobrze. Szukamy kluczy. Nie wiem, który się przyda, bo nie wiem, który był użyty. Ale wezmę czerwony. A, już jest wyjście. Tylko to jest mama Joe, mama Piggy. Nie, <laughs> jak to było?
Mommy Pig.
Mama, świnka mama, nie wiem. Ale ona jest głupia. I nie chodzi mi o skina, tylko o to, że mnie nie przepuszcza. Podrażnię ją. Bye! Jej! Udało mi się. Fajnie. Czekamy na innych. Ona utknęła. W pułapce. No i niech idzie do wyjścia. A ona się chce droczyć. Dobra. I po wszystkim. No przynajmniej wygraliśmy. I zdobyłem te punkciki piętnaście. W szopie no nie ma zbyt dużo. Możecie po, y, napisać w komentarzach, co chcecie, żebym kupił. Ja tak będę dosyć wolno przesuwał. A to? I napiszcie w komentarzach nazwę i ja na nią będę zbierał. No i tu już nic nie ma. A na pułapki na razie nie będziemy. No to może house by było dobre. O. Jaśniejszy ekran. Playera. Będzie łatwy. Chociaż bot jest George'em, czyli najwyraźniej jest łatwiejszy, ale jest jak jest. O! Chociaż może chce być Piggy? Nie, za późno. Możecie pisać w komentarzach, czy chcecie, bym był Piggy, czy nadal bym był tym. O! O, młody gra ze mną. Spoko.
Oczywiście ja najbardziej ryzykuję i idę do piwnicy, bo tu czasem można znaleźć złoty klucz. Tylko trzeba szybko stąd wyjść, bo Piggy tu mo- nas może zagonić. Ona to wzięła. Bo ona się pojawia pod drzwiami, ta Piggy. Ale ogólnie już po sprawie. I tak zamkniemy i Piggy w ogóle nie widziała, że my tam byliśmy. No w sumie m- mogła zauważyć, yy, że kod został odblokowany. O, proszę bardzo. My tu jedziemy, Piggy nie nadąża. Ja jej nawet nie zauważyłam, jak wygląda. I chyba zauważyłam. Bot? A, bo tamten się odłączył. No to bardzo się cieszę. Pięknie, udało mi się uciec. Ale ona kogoś tam zabiła. Co młody kombinuje? Wolałbym się pozbyć Pigusy. Poszła se. Mogę iść dalej. Byle szybko. Wolę uniknąć niepotrzebnego spotkania z Piggy. Idziemy dalej. Jest tu Piggy. Okej. To mamy z głowy. Idę do góry. Idę tutaj. Biorę niebieski. Włazem na dół. O! Ona tu jest! Nikt mnie przed tym nie ostrzegł. Okej. Jest dobrze. Na razie. A to... Zmywam się.
Papatki! Tak sobie okrążamy to wszystko i przy okazji zgarniamy ważne rzeczy. Okej, chwilowo ją spowolniłem. Okej. Trochę trudno mi się będzie wydostać z tej sytuacji, ale ratuje nas łazienka. <laughs> Potrzebujemy jeszcze czerwonych tych. O! Fajnie się złożyło. Mhm. Młotek! O tak! Chwila. To jak to zostało otworzone? Nieważne. Albo i ważne. Ej, to co? Okej. Włazem dalej. I gdzie może być to czerwone? Okej. A, już wiem, gdzie może być. Właśnie tu. O, młody ma to. Co tam się dzieje? La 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 la. O, to odpaliło. Młody bierze złoty klucz, idzie do wyjścia. A, biały, biały. Szybko! Uciekliśmy!
Mm. No, w końcu uciekliśmy. Dodam to do tytułu odcinka. Zrobili, wykonaliśmy pierwszy chapter. Ale dlatego, że odcinek nadal trwa, rozpoczniemy sobie drugi chapter. I mam nadzieję, że wyjdzie. Eee, station. Młody też głosuje. Widzę, że chce, by się odcinek rozwijał. No i jest station. Mogę też być Piggy, bo pewnie ktoś by chciał zauważyć, jak się nią gra. Nie, nie, traitor, nie! Och, nie. No, dobra, niech będzie traitor. Zostałem wybrany. Jestem traitor. You need to stop the other... Muszę zatrzymać innych yy, przetrwańców czy coś takiego. Mam broń. Subcio. Podoba mi się. Ale Piggy mnie będzie zabijała. Tyle to ja wiem. Ale mogę udawać, że jestem dobry. A później ich zaatakuję. Nie wiadomo skąd. O! Redki. Piggy has woken up. Nie za dużo playerów to na wyciąg noża. Ale ja mam tylko klucz. Piggy, Piggy, Piggy. O, młody zginął. Nie wiem, co on sobie myślał. Tyle, że ja nadal nie dostałem noża. O, mam nóż. Podoba mi się to. Akurat co? Dopiero zacząłem o tym mówić. Wygrałem? Tak. Szybko idzie. Myślę, że będzie nas stać jeszcze na jedną rundkę. Hmm.
Kurkiwetek. Ja nie wiem jak... Czemu oni się nazywają jakimiś F... Przecież to, to w ogóle nie jest jasne. Czemu oni tak robią? No to oczywiście znowu Station, bo my tego nie skończyliśmy, tylko wygraliśmy, ale nie jako survivor, tylko jako traitor. Mam nadzieję, że to młody głosuje na... No bo na coś głosował i myślę, że właśnie na to. Okej, wszyscy na playera. Spoko. Mam nadzieję, że nim nie będę, bo w sumie byłem traitorem, na to, to teraz na to szanse są minimalne. No, tego, którego nickname przeczytałem. No, ciekawe. Hello, is... Uh... Halo, czy ktoś jest na tej stacji? Attention. Awaria. Yy, potwór jest na stacji. Yy, wybrać się do garażu, czy coś takiego. No i właśnie tak się zaczyna nasze... Nie wiem, zacząłem coś mówić i nagle nie wiem. Nasz bieg historii. Młody ma problemy. I to nie psychiczne, nie fizyczne, ale techniczne. <laughs> Lol. W celach jest bardzo dużo kluczy, rzeczy, przedmiotów, więc tam się wybiorę. Zielony klucz chyba to otworzy, więc nie wiem, po co go wziąłem. Czy nie, nie wiem, czy się przyda w ogóle. O, czerwony klucz. Oto mi come on. Teraz wracamy. No i stało się spełnienie moich koszmarów. Ona przechodzi przez kwas! Muszę się skampić. Nie zauważy mnie tu? Oby. Ale ja sobie pochodzę. Nie odpuszcza.
Ucieczka. Odwrót. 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 To gdzie trzeba było? A, tam trzeba było czerwony klucz. Mam młotek. On się przyda. Nie. Piggy. Siad. Piggy. Muszę ją okieł- okiełznać. Spokojnie biję młotem. O, cyjanowy klucz. To jest bluki, ale... I potrzebujemy teraz baterii. I to bardzo. No to roz... rozpoczynamy poszukiwania. Powoli będziemy kończyli ten odcinek. Ale teraz jest akurat taka dobra, taka dobra chwila. Znaczy taka zła chwila na zakończenie odcinka. Więc jeszcze go nie zakończę. Muszę go przed... Będę go przedłużał. Piggy. Sio! Zła. Ktoś się zabił. Ale niestety tylko na dwadzieścia sekund. Dobra, musimy zmykać i szukać więcej baterii. No, co tam jest? Może bateria? Nic ważnego. Bo, czy, czy tam był złoty klucz? Nie przewidziało mi się. Ciekawe, czy go użyto, czy jeszcze nie. Bo nie, nie użyto. No to bardzo dobrze się składa. Biały klucz. Mm. Ej, młotek to ja miałem akurat. I potrzebujemy jeszcze klucza francuskiego. O, deska. Wiem, gdzie ją użyć. I tam może być bardzo dużo przedmiotów fajnych. Więc zrobię tak. Nie ma żadnych. Dziwię się. Okej. Musi... A! Nie! Dlaczego? Tym oto akcentem kończymy odcinek. Żegnam was, drodzy kochani.